Witajcie w ósmym odcinku z archiwum Cosmo. Dziś zajmiemy się artykułem z lipca dwa tysiące dziewiątego roku i od razu uprzedzam, będę mówił rzeczy straszne, będę mówił rzeczy obrzydliwe, niesmaczne, ale nie ja to wymyśliłem, to wszystko wymyślali eksperci z Cosmo. Jeśli ktoś chce wytrwać do końca tego odcinka, to jest teraz moment, żeby się nad tym poważnie zastanowić. Artykuł z cyklu Miłość i seks. Seks detektyw w akcji. Czyli wszystkie panie, które e, szukają sobie partnera, które mają bardzo, ale to bardzo dużą ochotę na to, żeby tu i teraz już koniecznie mieć potomstwo, no to, to właśnie detektyw z Cosmo doradzi, jak takiego partnera poszukać i czy nasz potencjalny wybranek jest tego wart. Ekspertem w tym artykule jest pan doktor Harry Fish, urolog, współautor wielu publikacji, a jego najsłynniejsze dzieło to Rozmiar ma znaczenie. E, potencjalny wybranek na pewno musi być szczupły. No to jest oczywiste. To już pewnie wiesz, facet, który hoduje sobie piwny brzuszek, może mieć kłopoty z sercem, ale z seksem też. Brzuch dosłownie wysyta, wysysa z faceta męskość. No i wydało się, że te wszystkie koszulki, które możemy zobaczyć e, na piersiach panów wchodzących w wakacje po jakichś kurortach typu Łeba albo inne Władysławowo i napisy na tych koszulkach mówiące, że kto nie ma brzucha, ten słabo. No to gówno prawda jednak. Facet musi mieć też bicepsy. Jeśli udane życie seksualne jest wysoko na liście twoich priorytetów, rozejrzyj się za wysportowanym facetem. Mężczyzna, który regularnie chodzi na siłownię, prawdopodobnie ma większe libido niż ten, który czas wolny spędza na kanapie. Tak uważa doktor Fish. Ale zaraz potem dodaje. Niestety trening może podnieść ilość tego hormonu tylko do pewnego stopnia. No to panie doktorze, no albo my kupujemy sobie te karnety zakichane, chodzimy na tę siłkę, yy, zakładamy te wszystkie ciuchy, trampocze, ćwiczymy, pocimy się w ogóle, męczymy, tracimy czas, a pan teraz mówi, że, że to podnosi libido nie pod sufit, tylko o tyle. To jest zawracanie dupy. O, to jest dobre. Drogie panie, jeśli chcecie się dowiedzieć, czy wasz facet nadaje się na potencjalnego ojca waszych dzieci, musicie koniecznie sprawdzić, czy jego jądra są do pary. To jest w ogóle game changer, to jest, to jest najważniejsza rzecz. To, to jest jako pierwsze w ogóle na, na zapoznanie trzeba rękę podać i zapytać: cześć, jestem Malwina, czy twoje jądra są do pary? Pan doktor uważa, że jeśli chcesz dalej zgłębiać wiedzę na temat potencjału swojego wybranka, zdejmij mu bokserki i obejrzyj sobie jego jądra. Oba powinny być wielkości orzechów włoskich. Kiedy dotykasz go tam na dole, zwróć też uwagę, jaką temperaturę mają jego mali przyjaciele.
Jeśli jądra są gorące, niewykluczone, że facet ma żylaki powrózka nasiennego. Panowie, jeśli kiedyś w jakiejś knajpie, nie wiem, podczas randki zdarzyło wam się, że, że wasza partnerka złapała was tam gdzieś w okolicy klejnotów i zrobiła takie tst, aj! To wcale nie oznacza, że rozpaliliście ją do czerwoności i ma ochotę na jakieś łóżkowe igraszki. To może po prostu oznaczać, że macie żylaki. Koniecznie, drogie panie, należy sprawdzić też, czy wasz potencjalny tatuś ma idealne nasienie. A teraz niech pani detektyw zbada ilość i przejrzystość i smak męskiego nasienia. Mówiłem, że będzie obrzydliwie? Mówiłem. Jeśli kochacie się w gumce, po szczęśliwym finale sprawdźcie jej zawartość. Nasienia powinno być około pół łyżeczki. Ja pier... ale to jest choróbsko. Ale wyobraźcie sobie, że naprawdę są dziewczyny, które yy, są, no kupują to Cosmo i wierzą w te wszystkie rzeczy, które są tu napisane, szukają swojego partnera, bo już chcą mieć potomstwo i, i stosują te wszystkie triki i uwagi. Drogie panie, wydaje mi się, że w tym przypadku szansa na długotrwałą relację jest bardzo mała. Nie jestem doktorem, urologiem, Harrym Fisherem i innym tam nie wiadomo jakim specjalistą z kosmosu, ale mówię wam to ja. To nie zadziała. Opowiem wam jeszcze historię, która potencjalnie nie ma nic yy, wspólnego z Cosmo, ale jest równie porąbana, więc kto wie, może gdyby Cosmo było wydawane, to i taka historia by się tu znalazła. Opowiadała mi ostatnio koleżanka, która pracuje w przychodni, że yy, przyszła do niej pani, która chciała yy, zbadać swój mocz i przyniosła ten mocz do analizy, ale nie miała go w pojemniku takim, wiecie, legitnym kupionym w aptece, tylko w pustej butelce po cytrynowie. Żeby trochę odwrócić i trochę złagodzić ten odbiór tego dzisiejszego odcinka, przeczytam wam jeszcze kilka ciekawostek o Megan Fox, bo to właśnie Megan Fox jest główną bohaterką tego tytułu, to ona jest na okładce i to jej należą się ostatnie takie minuty uwagi. Zaskakujące sekrety o Megan Fox, o których na pewno nie macie pojęcia. Jako dziewczynka była oczarowana czarnoksiężnikiem z krainy Oz. Nosiła czerwone pantofelki i kazała do siebie mówić Dorotko. Wiedzieliście? Bierze Xanax przed kręceniem scen łóżkowych. Jest wprost uzależniona od Xboxa, jej ulubiona gra to Guitar Hero. Boi się ciemności, więc nie wychodzi po zmroku. A ponieważ boi się także ciszy, śpi przy włączonym telewizorze. Zazwyczaj jada jeden posiłek dziennie o godzinie dwudziestej drugiej. Drodzy Państwo, umówmy się, gdyby pan y, urolog Harry zajmował się nie tym, jak znaleźć partnera, tylko jak znaleźć partnerkę dla faceta, no to od razu pani taka, taka Megan Fox jest skreślona na starcie. No bo tak, zazwyczaj je jeden posiłek o dwudziestej drugiej, czyli późno je w ogóle, przed samym spaniem, to na pewno źle, źle wpływa na, na jakiś e, potencjał e, i seksualny, i, i macierzyński, uważam.
Ogląda telewizję, śpi przed włączonym telewizorem, to wszystko jest niezdrowe, rypie ciągle w Xboxa całymi dniami, zero treningu, zero w ogóle siłki jakiejkolwiek i na to wszystko jeszcze każe mówić do siebie Dorotko. Oj, pani Meghan, tak to pani matką nie zostanie.